TV24ReporterSky. <clears throat> No niestety mam trochę jeszcze ten reflux, drodzy Państwo, i tak niezbyt prawidłowo mówię, może mnie trochę źle słychać, ale wracamy do tematu, który kiedyś, którego się kiedyś dotknęliśmy, choć mianowicie o jantry. Jesteśmy akurat na targach u Moniki Dymeckiej od wahadełka do gwiazd. Przed nami za chwilę znowu się pojawi Tadeusz Jaworski, który nam dopowie parę kwestii, parę zdań związanych z działaniem jantr. I myślę, że dobrze byłoby, gdybyśmy od razu przystąpili do dzieła. Tu akurat są miscy, to jest też jedno z dzieł mistrza Tadeusza, ale żeby nie przedłużać tematu. Poprzednio rozmawialiśmy o jantrach związanych z jakim działaniem?
Witam Państwa. Nawiązywaliśmy pierwszym razem, w zasadzie to już taka to dosyć dawna sprawa, nie? Ale bardzo aktualna. To było usunięcie guzów nowotworowych z nerek od pani, która potwierdziła to.
Czyli o zdrowotnym działaniu jantr.
Tak, potwierdziła zdrowotnym działaniu jantr dokładnie nowotworowych, nowotwora złośliwego albo guzów nowotworowych. Było tych guzów bodajże 6 czy 7, zostały usunięte przez jantrę. I te dokumenty, to zostało udokumentowane przez zdjęcia USG, które były robione przed jantrami i po jantrach. Zupełnie znikły. Są to dowody, no ale
A dzisiaj powiedzmy sobie o jantrach związanych,
o zupełnie innym, w innym kierunku, o biznesie.
jantry, które działają w obszarze biznesu.
Tak jest, nie? I również tutaj z polecenia Moniki Dymeckiej dostałem pana, który, mogę powiedzieć, że ma na imię Krystian, biznesmen, budowlaniec, który buduje domy i maszyny wypożycza. Zadzwonił do mnie któregoś razu, oczywiście z polecenia Moniki Dymeckiej, z tych targów, żeby mu pomógł. Chodziło o to, że był w tarapatach finansowych, nie miał żadnych robót, coś mu się nie szczęściło, na dodatek mówi, że komornik już mu wsiadł na maszynę jedną, na maszynę drugą, bardzo ostro.
Czyli było już ostro.
Miał poważny debet, tak można to nazwać. I zrobiłem jantrę. Zrobiłem jantrę, która Miała zadanie pomóc mu w tym biznesie, czyli przynieść mu szczęście. Wszystko miał, bo tak naprawdę chłopak, tak mogę go nazwać, czy młody biznesmen, miał talent, wiedział, jak tą budowlankę prowadzić, wiedział, jak domy budować, miał ludzi do tego, miał maszyny wszystkie, auta, niestety nie miał zleceń. No i po zrobieniu moich jantr zadzwonił do mnie, to było chyba miesiąc później, czy może 2 miesiące, czy półtorej miesiąca później, że ma już 2 zlecenia. I wyobraźcie sobie Państwo, na 800, ponad 800 tysięcy złotych. 2 zlecenia dostał, uruchomił swój wysięgnik, taki, który miał do wypożyczania, żeby po prostu na nim zarabiać, nie? I oczywiście biznes ruszył z kopyta u niego. Takie dostałem informacje. Zresztą to można sprawdzić. Nie mówię nic, czego nie można było sprawdzić. Te rzeczy można sprawdzić. I po dłuższym okresie przedzwonił do mnie po pół roku, po 8 miesiącach. Powiedział mi, pochwalił się, że już ma oszczędności. Że już ma oszczędności. Prawda, to nie były wielkie oszczędności, ale po 8 miesiącach od zrobienia mojej jantry 20 tysięcy oszczędności, jeszcze dobre wypłaty ludziom płacił i na dodatek mu się szczęściło w całej rozciągłości. I to trwało, w zasadzie kontakt miałem do około 2 lat. Mogę potwierdzić z całą pewnością, jak te jantry działają. Dlatego jak te jantry działają. W zasadzie to była jantra 64 z mojej listy. Z mojej listy. Taką listę jantr można dostać, można ode mnie dostać.
No i...
Wysyłam ją na maila. Jeżeli ktoś wyśle do mnie takiego maila, chciałby tą listę jantr dostać. Na tej liście jantr są zarazem jantry uzdrawiające, jantry ochronne, na przykład przed jakimiś demonami, chroniące domy przed demonicznymi siłami, jak właśnie na biznes jantry. Oczywiście, że tak. I sam używam taką jantrę na biznes, która wisi, w zasadzie ją się wiesza nad takim miejscem, gdzie przeliczamy jakieś swoje możliwości biznesowe, oceniamy je, rozważamy. I ta jantra oczywiście jest imienna, na firmę robię taką jantrę, a mówię, dowodem na działanie tej jantry jest pan Krystian, któremu pomogłem. I przez 2 lata, w tej chwili kontaktu z nim nie mam, pewnie tak się mu dobrze wiedzie, że po prostu, ale do 2 lat miałem z nim było oczywiście.
Ale zagrożenie komornika było. I to, że wyszedł na prostą, to znaczy, że te yantry miały jakieś pozytywne działanie.
Mogę Państwu powiedzieć, że dosłownie z płaczem dzwonił do mnie, żebym mu pomógł. Mówi, bo jest przed komornikiem, są wezwania przedkomornicze do zapłacenia różnego rodzaju rachunków, nie?
I moja jantra właśnie na biznes pomogła mu. Pomogła mu, że...
A ich jest kilkadziesiąt, a może jeszcze powiedzmy o jakiejś, czy o kilku, które też mają jakieś znaczenie w swoim działaniu na innym obszarze tego działania.
Znaczy, w zasadzie jest 108. Tak naprawdę moglibyśmy godzinami o nich rozmawiać, nie? Ale na przykład powiedzmy, powiem Państwu o jantrze ochronnej. Z mojej listy jest to jantra numer 2. Ochronna jantra.
No i co z nimi się przede wszystkim robi, bo się mówi o tym, że można je gdzieś umieszczać. Dla przypomnienia trzeba powiedzieć, jak <clears throat> one wyglądają, jak są wykonywane.
No, już kiedyś może wspominałem, nie? Ale miałem do czynienia dwukrotnie z voodoo, z laleczkami voodoo, z którymi musiałem po prostu w jakiś sposób dać sobie radę, to znaczy chodziło bardziej o mojego klienta.
To jest czarna magia.
Tak, o mojego klienta. I te jantry oczywiście skutecznie zablokowały działanie tych działań voodoo związanych z czarną magią. Także tutaj jest akurat, jest jantra, którą ochronną, zobaczcie Państwo, tak wygląda. Jantra ochronna polega na tym, no oczywiście, że trzeba ją zrobić, nie? Ale tutaj w tym momencie swój atrament robię, specjalny rytuał, oczywiście są pewne cyfry, nie? Też mogę uprzedzić, że nie należy robić tych jantr, jeżeli nie ma się pewnych uprawnień, powiedzmy, tak zwanych. Tutaj proszę może dyplomy, nie? Są. Akurat jak widać, skończyłem szkołę jantr z sukcesem. Następna, są dwa dyplomy, jak tutaj dowodem tych moich możliwości. Drugi jest mistrzowski, jest pedagogiczny.
W Nepalu.
Tak, w Nepalu, w Katmandu. Zrobiłem oczywiście te dyplomy, oczywiście trzeba nauczyć się tego, trzeba tam jeździć, trzeba odpracować swoje, trzeba po prostu się nauczyć, być uczniem i zdobywa się te kwalifikacje właśnie na tej drodze. Jak Państwo widzicie, to są dowody na to, że byłem w tym Katmandu, nie, i że się uczyłem. No, czasami może ktoś kwestionować, jestem de facto, jestem jedynym w Polsce, plus moich trzech uczni, jedynym w Polsce człowiekiem, który się zajmuje jantrami, z możliwością ich wykonywania uzyskanym przez, może nie przez, ale w Katmandu.
Czyli nie każdy może to robić.
Byłem uczniem Braminów.
Musi przejść pewną naukę i musi być inicjowany.
Oczywiście. Tak, inicjację należy dostąpić, jak tu widać.
Są inicjacje, to są bardzo ważne rzeczy, dlatego że sama wiedza jest jednym takim aspektem w robieniu tych jantr, ale bez inicjacji nie można wykonywać tych jantr. Czyli trzeba mieć inicjację do...
To znaczy ta inicjacja daje tą więź i moc duchową.
Tak, trzeba po prostu mieć inicjację od braminów, od nauczycieli, od właściwych nauczycieli, którzy nas w pewnym sensie usytuowiają, albo taki protektorat zdobywam przez nich hinduskich bogów. Inicjację do hinduskich bogów. W tym wypadku do Kali Devi. Od razu muszę nadmienić tutaj, żeby każdy wiedział, że te yantry są związane z hinduizmem i silnym protektoratem tych jantr jest Kali Devi. Jeżeli chodzi...
Czyli ta, która <clears throat> dokonała samospłonu.
Tak, już rozmawialiśmy na temat chyba w poprzednim reportażu, nie?
No warto w dwóch słowach przypomnieć, bo tą postać.
Ale Kali Devi była młodą...
Dlatego, że jej postać jest zniekształcana poprzez filmy, chociażby o Indianie Jonesie i tak dalej.
Tak jest. Tak, Kali Devi była młodą dziewczyną w jakimś 300-400 lat temu, może dalej, która dokonała samospalenia w proteście przeciwko takiemu apodyktycznemu traktowaniu kobiet, młodych kobiet przez rodziny. Kobiety młode w Indiach, najczęściej mówimy o kobietach, które od 15 roku życia do 20 któregoś tam były zamykane po prostu w domach, żeby można było je czysto wydać, tak powiedzmy stricto czysto wydać, za mąż. Dlatego, że no, to jest takie dyskryminowanie trochę tych kobiet i temu zaprotestowała właśnie Kali Devi, Kali Devi znana właśnie jako Kali Devi, zaprotestowała poprzez samospalenie. I tak dostąpiła właśnie tego bycia boginią w panteonie bogów hinduskich, jako najważniejsza.
Bo z tym się też wiąże, że jakby ona została, to później nie mogłaby sobie miejsca znaleźć i tak dalej.
Tak, także tak wygląda właśnie jedna z legend o Kali Devi, a jest ich parę. W tej chwili nie mógłbym z całą precyzją zacytować innych tutaj tych legend o Kali Devi, w jaki sposób to się stało, ale zapraszam Państwa do zainteresowania się, gdyż jest to bogini, która pomagająca ludziom.
Bez wątpienia film, który oglądaliśmy w kinach <clears throat> parę lat temu, pewnie dla ubarwienia zniekształcił jej obraz,
Jest to jest bardzo mocno zniszczone.
dając przesłanie jakieś demoniczne i tak dalej, a to Trochę nie tak.
Samo te przesłanie w tym filmie, tutaj chodzi o Indiana Jonesa, jest fałszywe, znaczy się, powiedzmy, rytuał może w pewnym sensie miał tam jakieś odbicie w rzeczywistości, natomiast
Ale głębsze znaczenie nie było tu rozpoznane.
przekaz taki, powiedzmy, dosyć negatywny był fałszywy. Kali Devi nie była żadnym uosobieniem zabijania bezpodstawnego.
Demona zła, że się tak wyrażę.
Mogę tylko jeszcze Państwu powiedzieć taką ciekawą historię, że faktycznie Kali Devi, jeżeli chodzi o spalanie, o stos, była boginią, która pomagała przechodzić w inne światy kobietom. Z reguły w Indiach, jak i w Nepalu, hinduizm dosyć źle traktuje wdowy. I najlepiej było, i tak się często działo właśnie, że wdowy wolały umrzeć razem ze swoimi mężami. Nie? I jedyna taka możliwość przejścia razem ze swoim mężem za światy było spłonięcie, dlatego że tam pogrzeb odbywał się poprzez spalanie, poprzez kremację na stosach i wtedy, jeżeli taka żona, która została wdową w tym momencie, oddawała się takiej kremacji, mogła przejść ze swoim mężem do następnego życia razem i z nim żyć. Nie? Jednak nigdy, nie, chociaż oficjalnie tego nie wiemy, nie? Ale nieoficjalnie wiadomo, że te kobiety nigdy żywcem nie płonęły. Zawsze stosowały jakąś truciznę, zabijały się same i płonęły już nie odczuwając tego bólu, tych płomieni. Jeszcze coś powiem ciekawego, bo po Nepalu i do Nepalu jeżdżę dosyć często i jeszcze dzisiaj odbywa to się. Nie powiem w jakim mieście, dlatego że tego mi nie wolno mówić, ale odbywa się w jednym poważnym mieście, świątyni Kali Devi, odbywa się na życzenie oczywiście takiej kobiety, kremacja razem z mężem. Może spłonąć i robią to do dnia dzisiejszego. Są takie pogrzeby stosowane, o czym świat nie wie, nie musi wiedzieć. To nie jest nic złego tak naprawdę dla nich. My możemy troszeczkę inaczej się na to patrzeć, ale kobiety nadal korzystają z tej możliwości odejścia w zaświaty ze swoim mężem. Czyli dobrowolnie poddają się tej kremacji, ale najpierw trując się albo same się zabijają w tym sensie bezboleśnie, żeby potem spłonąć w tym samym czasie ze swoim mężem.
Używając pewnych środków, które pozwalają.
Tak. Tak. Tak może niedokładnie nazwałem, ale Państwo wiecie, o co chodzi. I tak się dzieje do dnia dzisiejszego. Oczywiście nie jest to stosowane, nie jest to popularne, ale w wyższych Tych kastach, wyższych kastach, tak się nadal dzieje. Może w kastach bramińskich nie, może tak być z całą pewnością, albo w ciut niższych kastach. W tych wyższych kastach tak się dzieje. Wiem, że tak jest, bo byłem tego świadkiem.
No i myślę, że nad tym
Nie mam żadnych zdjęć przede wszystkim, bo nie wolno robić tam żadnych zdjęć. Chętnie bym zrobił takie zdjęcie, ale nie można.
postawmy nad tym kropkę. Jeżeli się coś jeszcze ciekawego przypomni, to do tematu jantr i nie tylko wrócimy, a poza jantrami mamy tu jeszcze oczyszczające misy tybetańskie.
Oczywiście, że się... I przedstawię coś nowość egzorcystyczną.
To są,
Te misy są egzorcystyczne. Te.
których dźwięk, symbolika też oczyszcza. A może zademonstrujemy jakiś fragment dźwięku.
Są specjalne znaki buddyjskie, nie? Są specjalne znaki, które mają działanie egzorcystyczne. I ta misa się nazywa misą, jest medyczno-egzorcystyczną. Nierówna podłoga.
Nierówna powierzchnia.
Tak. Nierówna jest powierzchnia. Ale widać, że to jest misa. Może ten dźwięk jest... Przepraszam. O. Taki sam dźwięk. Możecie Państwo mi wierzyć, ten sam dźwięk jest i w tamtej misie. Z tym, że ta misa jest typowo medyczna do leczenia.
Misa musi być na równej powierzchni ustawiona.
Tak. Tak jest i oczywiście tam jest piasek, pod spodem nierówna powierzchnia, stąd ta misa źle pracuje. Ale tu już bez problemu, nie? Ta misa i tamta są podobne. Z tym, że ta jest tylko medyczna, a tamta egzorcystyczna.
Spotykamy się na
Coś spadło? Coś spadło?
następnych targach 17, 18, 19 maj. A jak ktoś będzie chciał, to zawsze poprzez nasz kanał się zwrócić, nie ma problemu.
Może przyjść. I jeszcze możemy dodać jedną rzecz, że jeżeli ktoś będzie, że jeżeli ktoś przyjdzie i będzie miał problemy z jakimiś bytami na przykład, które by trzeba było usunąć, albo z jakąś magią, która się przyczepiła, bez problemu za darmo może przyjść i zostanie oczyszczony przez tę misę.
Czyli zachęcamy i liczymy, że się jeszcze spotkamy z Państwem.
Tak jest. To jest ukłon pani Dymeckiej dla klientów. Ta misa właśnie w tym sensie takim zabiegu ezoterycznego, nie? Dla kogoś, dla ludzi, którzy tu przyjdą, nie? Z wizytą na te targi.
TV24 Reporter Sky.